Cześć. Podobnie jak pęd nie może przynosić owocu sam z siebie, jeśli nie trwa, nie tkwi w winorośli. Wiadomo, że jeżeli gałązka jest wszczepiona do drzewa, pęd gałązki jest połączony ze sobą, to na końcu pojawia się owoc. Rodzi się owoc. I nie ma takiej możliwości, nie ma takiej opcji, jeśli takie pędy, gałązki obetniesz od drzewa, one są odłączone. Nie ma możliwości, żeby zaowocowały. Dlaczego? Bo czerpią soki. Ty i ja możemy czerpać soki z Chrystusa, bo jesteśmy w cyklu Minuta z Pismem Świętym Wartości w Biznesie. Dzisiejszy fragment to Ewangelia Jana, rozdział 15, wiersz 4b. Krok po kroku czytamy wiersz po wierszu, albo część wiersza, tak jak tym razem, żeby zrozumieć, że jeśli jesteś przyłączony do Chrystusa, możesz czerpać z Niego soki, soki życia. Wspaniałego dnia.